Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Monika i miło mi Was gościć. Dzisiaj zapraszam Was na pierwsze wrażenie i pierwsze spotkanie z nową paletą. Zapraszam serdecznie. Tak jak możecie zauważyć, oczywiście nie mam na sobie żadnego makijażu oprócz pielęgnacji i dzisiejszym bohaterem odcinka będzie paleta. Jest to paleta IMAGIC Professional Cosmetics. Wygląda ona tak, z tego co wiem, jest ona dostępna jest to chyba chińska paleta, z tego co się orientuję. Mamy tutaj 16 cieni, ja tą paletę dostałam i chciałabym ją przetestować, zobaczyć, jak będzie się spisywać. Te cienie będą się spisywać na mojej skórze, na moich oczach. W dodatku chciałabym Wam powiedzieć, że oczywiście więcej zdjęć i krótki opis cieni znajdziecie u mnie na blogu, ale to normalne. A teraz przejdę do samej palety. Paleta jest cienka, jak możecie zauważyć, w kartonowym opakowaniu. Wizualnie bardzo mi się podoba, ponieważ jest tutaj zachowana kolorystyka właśnie złota, dokładnie różowe złoto z czerwonymi napisami. Mamy tutaj, nie wiem, czy to jest marka IMAGIC, czy to nazywa się ta paleta IMAGIC, nigdzie tego nie mogłam zweryfikować. Mamy tutaj 16 cieni. Na odwrocie mamy tutaj jeszcze napisane, podane składniki oraz datę używalności tej palety. Sama paleta naprawdę jest dość taka porządnie wykonana. Po otwarciu mamy tutaj oczywiście taką folijkę, która zabezpieczy nam cienie przed uszkodzeniem, a dokładnie bardziej przed pobrudzeniem lusterka, ponieważ tutaj mamy też lustro, jak możecie zauważyć. I to lusterko nie jest może olbrzymie, ale spokojnie można się do niego umalować. Jest bardzo dobrej jakości, nie zniekształca i paleta, spróbuję go wygiąć, tak, możemy ją tutaj też zagiąć. Tak prezentuje się paleta 16 cieni. W tej palecie mamy cienie zarówno matowe, jak i z błyskiem oraz takie bardziej metaliczne, satynowe. Ja tutaj tylko robiłam swatche oczywiście tej palety, więc za chwilę je Wam wrzucę. A teraz chciałabym powiedzieć, że tak na pierwszy rzut oka paleta bardzo mi się podoba kolorystycznie. Oczywiście jest ona po tej cieplejszej stronie, to nie da się tego ukryć. Mamy tutaj beże, rudości, złota oraz borda, no i oczywiście brązy. Jak dla mnie jest to paleta właśnie bardzo uniwersalna, będzie pasowała naprawdę każdemu. I dodatkowo mamy tutaj paleta, jako paleta kompletna, mamy tutaj cienie beżowy, podstawowy oraz coś, co możemy nazwać czarnym, takim ciemnoszarym cieniem.
który myślę, że może nam posłużyć jako właśnie przyciemnienie każdego makijażu. Ja dzisiaj postaram się naprawdę stworzyć makijaż kilkoma cieniami, nie będzie to tych 16 cieni. Chciałabym tak, aby ten makijaż był wyjściowy, taki normalny, troszeczkę mocniejszy niż dzienny, ale zobaczymy, co wyjdzie, ponieważ zobaczycie zaraz swatche, te cienie mają też swoje wady, więc ja zabieram się za szybki makijaż poza kamerą i zapraszam Was na swatche. Ja uciekam zrobić sobie podstawowy makijaż twarzy, a Was zostawiam ze swatchami. Zapraszam, miłego oglądania. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule filmu oraz tutaj po wstępie, przedstawiam Wam paletę. To jest paleta IMAGIC PRofessional Cosmetics. Zawiera w sobie 16 cieni, tak jak możecie również zauważyć. I teraz przejdziemy do swatchy. Co do opakowania to już Wam powiedziałam, więc teraz zaczniemy od samych cieni. Cienie mamy tutaj podpisane, więc też znajdą się na blogu oczywiście zdjęcia z odpowiednimi właśnie podpisami. I widzę, że tutaj mamy kompletną paletę, czyli mamy jasny beż, jak i czerń lub coś, co przypomina czerń. I zaczynamy właśnie tutaj od początku. To będzie długi swatch, bo mamy 16 cieni. Pierwsze jest to Classic i mamy tutaj matowy beż. Co do pigmentacji, jest ona taka, bym powiedziała, dość słaba, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w makijażu. Wiadomo też, że nie oddają swatche tego, jak pracuje się z daną paletą. Jest on dość taki twardy, zbity pod palcem, ale i bardzo pudrowy. O, to tam mogę od razu powiedzieć. Następnie mamy Winky, jest to brąz, również mat, również bardzo podobnej konsystencji, czyli zbity, bardzo taki pudrowy, delikatny, i praktycznie nie ma pigmentu. Jak możecie zauważyć, tutaj dobudowuje, on wygląda na taki bardziej rudy na dłoni niż w opakowaniu. I kolejnym jest to Rebel i jest to pierwszy metalik. Pod palcem bardzo taki płatkowy, pięknie błyszczący, jak możecie zauważyć. Zobaczymy jak... Oj, przenosi się przecudnie. Wygląda naprawdę, naprawdę pięknie. No ten cień mnie naprawdę zaskoczył. I ostatni tutaj z pierwszego rzędu, Smoked. Jest to również cień matowy, taki burgundowy.
Niestety pigment ma bardzo, bardzo słaby. Się bardzo wytrąca też. Można go delikatnie dobudować, ale szału tutaj nie robi i wygląda o wiele jaśniej na skórze niż możemy zauważyć w opakowaniu. I czas na drugi rząd. Mamy tutaj pierwszy Malloy. Jest to taka perła, widzę pod palcem, dość miękki. Bardzo ładny, jasny, beżowy kolor. I tutaj nie mam zastrzeżeń do tej perły. Naprawdę przyjemny cień pod palcem i bardzo ładnie przenosi się na rękę. Kolejny jest to Hang i mamy tutaj taki fiolet, bardziej bym powiedziała lawendę fiolet w opakowaniu. Jest to cień matowy, tematy są jak dotąd te wszystkie trzy poprzednie oraz ten czwarty podobne do siebie, czyli mają dość słabą pigmentację, chociaż ten akurat na pigmentację jako tako nie może narzekać, ale ogólnie dość trudne są w przenoszeniu na skórę, ponieważ nie chcą się swatchować, o, jak widzicie. I kolejny bubble, mamy tutaj piękny metalik, znaczy w opakowaniu piękny, zaraz zobaczymy. Bardzo przyjemny, miękki i taki masełkowy pod palcem. Widzę, że on się bardzo zbryla, tak kruszy. Więc zobaczymy. Oj, ale pod palcem jest przepiękny. I jest to taki, zobaczcie, ala duochrom. On tutaj ma w sobie nutę fioletu oraz bordową podstawę. I ostatnim jest Vamp, czyli ciemny i taki chłodny brąz, matowy. No i oczywiście, jak to z matami tutaj bywa, nie chce się swatchować. Bardzo wykrusza się pigment, jest bardzo taki, jakby to powiedzieć, pudrowy, suchy. Tak, o, tak wygląda. I przechodzimy do następnego, trzeciego rzędu. I kolejnym cieniem jest Saint. Jest to taki złoty, metaliczny cień, bardzo właśnie też taki płatkowy pod palcem, typowo foliowo-metaliczny. Pięknie przenosi się na rękę i ma bardzo dobry pigment. Kolejnym Profesh jest to cień matowy, ale o bardziej przyjemnej formule. Już widzę tutaj pod palcem jest bardziej taki aksamitny i jest on tutaj w palecie dość taki rudawy. No na ręku wygląda jeszcze bardziej rudawo i jeszcze bardziej po prostu jaśniej. I kolejnym cieniem matowym jest Wine, czyli taki ciemniejszy, ciepły brąz. I znów wracamy do formuły z poprzednich cieni matowych, czyli bardzo sucha, bardzo tępa, bardzo szorstka i tak, i bez pigmentu. Jak możecie zauważyć, tutaj pigmentu za bardzo nie zauważycie. Oj, bardzo suchy jest ten cień. I wypada naprawdę bardzo blado na skórze. Kolejnym jest to cień Drama i wiążę z nim wielkie nadzieje, ponieważ jest przepiękny, buraczkowo, taki bordowy, piękny. Mam nadzieję, że tutaj pigment mnie nie zawiedzie, ponieważ jest to również mat. Oj, niestety mat bardzo, ale to bardzo suchy i bardzo szorstki. Ten był bardzo wine, był bardzo zbity, ten jest natomiast troszeczkę luźniejszy, ale szorstkość. Zobaczcie, na palcu piękny kolor. I tak, tutaj mogę powiedzieć, że mimo tego, że on się wytrąca, to kolor zostaje taki sam praktycznie jak w opakowaniu. Możemy go delikatnie dobudować. O, i ten kolor, ten mat naprawdę jest ładny. I przechodzimy do ostatniego rzędu. Zacznijmy od metalicznego cienia Drive. Jest to również cień metaliczny, płatkowy, właśnie delikatny, o kolorze takim złotym. Złotym, bardziej właśnie takim może miedzianym nawet. No jedno pociągnięcie. Piękny, co ja mogę powiedzieć, piękny, przyjemny cień i również ma bardzo, bardzo uniwersalny kolor. Kolejnym cieniem jest mat, nazywa się Bold i jest to brąz. Pod palcem szorstki, suchy, bez pigmentu niestety. Zaraz spróbujemy go więcej dobudować, ale jest to dość trudne, ponieważ ten cień, tak jak i tutaj wszystkie cienie matowe, bardzo się wytrącają. Tak wygląda na skórze. I przedostatnim jest znów perła Garika, coś takiego. Bardzo przyjemny cień pod palcem, jak masełko i bardzo przyjemna również pigmentacja, więc tutaj on tak naprawdę nawet nie jest perłowym, tylko po prostu takim satynowym matem. I przechodzimy do ostatniego Prowl, czyli niby czarnym tutaj w palecie, ale już widzę, że on nie będzie czarny. Jest to mat nie aż tak bardzo suchy jak poprzedni. Widzicie, że na palcu nawet się ładnie przeniósł. No tak, ale pigment gubi Niesamowicie. Tutaj może uda mi się coś przyciemnić makijaż tym cieniem, ale nie wliczyłabym na mocne, mocne i soczyste smoki. I tak prezentuje się cała paleta cieni. Mamy 16 odcieni, z czego maty, tak jak widzicie i słyszeliście, nie są mocną stroną tej palety. Za to błyski, wszystkie bez wyjątku, bardzo, bardzo mnie urzekają i naprawdę skomponowana paleta jest przepięknie. Zapraszam Was teraz na dalszy ciąg filmu. Przychodzę do Was już ze skończonym takim moim podstawowym, basicowym makijażem. Teraz Was do siebie przybliżę i zobaczymy, jak będą spisywać się te cienie na moich powiekach, więc do dzieła. Dobrze, na powiekach mam już odrobinę właśnie bazy pod cienie, swojej sprawdzonej z marki Sephora. I teraz zacznę od przypudrowania korektora pod łukiem brwiowym i będę tutaj używać tego najjaśniejszego beżowego cienia. Takim puchatym pędzlem po prostu nabiorę ten cień. Chodzi o to, żeby mi tutaj korektor nigdzie nie powędrował i żeby można było dobrze na tej bazie blendować. Kolor jest bardzo neutralny, jasny, więc tutaj wielki plus. I może zacznę, chciałabym dzisiaj coś właśnie w takich lekkich fioletach, niekoniecznie bardzo ciepłych, więc zacznę od średniego fioletu. Jest to tutaj ten cień, nazywa się Hang i on będzie moją taką bazą w załamaniu oraz tutaj na zewnętrznym kąciku oka. Zaczynam. Oj, bardzo jasny i jak możecie zauważyć, on delikatnie tylko się wybija. Nie jest to jakiś bardzo mocny pigment. Troszeczkę zmienimy koncepcję, ponieważ ten cień nie podoba mi się, jak wygląda na moich powiekach. Jest to taki róż, bardziej taki pastelowy fiolet, więc przejdę tutaj do tego borda i nim zaznaczę zewnętrzny kącik oka. Po prostu delikatnie. Niestety ten cień również wygląda na różowy, nie bordowy.
Tak jak teraz, nie będę tutaj teraz go dokładać, potem postaram się go jeszcze troszeczkę przyciemnić. A na całą powiekę chciałabym użyć jakiegoś metalicznego cienia. To będzie makijaż dzienny. Ja dzisiaj muszę funkcjonować, więc też nie mogę kolorów tutaj za bardzo szaleć z kolorami. Więc myślę, że nałożę tutaj ten cień Malloy. On ma taki cień Malloy, on ma tutaj taki bardzo beżowy, bym powiedziała, błysk. Jest to perła, więc zobaczymy, jak będzie się nakładać. Nałożę zwykłym pędzlem płaskim, bez bazy dodatkowej. Podoba mi się ten kolor, jest to bardzo, bardzo przyjemny, taki łosoś, bym nawet powiedziała troszeczkę brzoskwiniowy wpada. Jest to przyjemna perła, nie jest bardzo błyszczący, ale taki na dzień, jak powiedziałam, jest jak najbardziej się sprawdza. Teraz odrobinę powalczę jeszcze z tym bordem, tym drama. Chciałabym, aby ten bordowy właśnie był bardziej bordowy niż fioletowy. Na sam środek powieki, na łączeniu tych dwóch cieni nałożę bardziej taki złoty cień, będzie to Saint. Jest to ten tutaj, to już jest metalik, tak? Górną krawędź powieki chciałabym te cienie ze sobą tak jak gdyby złączyć i użyję tutaj cienia Winky. Będzie to ten beżowy. I teraz przejdziemy do dolnej powieki i na sam dół również tutaj od zewnętrznego kącika nałożę odrobinę tego borda. Powiedzmy sobie, że to będzie bordo. Tutaj od samego zewnętrznego kącika, tak gdzieś do 1/3 powieki. I teraz chciałabym wzmocnić delikatnie zewnętrzny kącik, ale naprawdę tylko przy linii rzęs. I w tym celu użyję tego najciemniejszego cienia Paul. Mam nadzieję, że da sobie radę. I oczywiście z dolną powiekę również, aby połączyć ten cień. Ale sam tylko kącik. I teraz całą dolną powiekę po prostu rozetrę dokładnie tym samym cieniem Winky, czyli tutaj tym takim beżem.
I teraz jeszcze na dolną powiekę, tutaj od wewnętrznego kącika, nałożę połyskujący cień, ten Sign, który mam na łączeniu z boardem. I tutaj nie mam żadnego i bardzo jasnego cienia, takiego perłowego, dlatego użyję zwykłego rozświetlacza, aby rozświetlić zewnętrzne kąciki oka oraz tutaj linię pod samym łukiem brwiowym. I przejdziemy dalej. I teraz na linię wodną nałożyłam jeszcze beżową kredkę i przejdę teraz do tuszowania i mam tutaj do moich rzęs. Mam tutaj nowość marki Maybelline. Jest to tusz Falsies Lash Lift Mascara, który ma nam unosić rzęsy jak po liftingu. Ja miałam lifting robiony jakiś czas temu, więc jeszcze to skręt mam, jak widać, ale już delikatnie opada, więc chętnie użyję tej maskary i zobaczymy, czy da radę. Mamy tutaj normalną szczoteczkę w kształcie klepsydry i ma ona nam podwinąć rzęsy do góry, więc zaczynamy. Ja osobiście bardzo lubię maskary tej marki oraz lubię właśnie szczoteczki, kiedy one są z naturalnego takiego włosia oraz takie, które dobrze są czarne, więc zobaczymy. Ta jest nowa i ona bardzo ładnie podkręca i rozdziela rzęsy. Jak możecie zauważyć, różnica jest widoczna gołym okiem. Ja mogę Wam powiedzieć, że widzę tutaj, że nie daje jakiegoś takiego efektu objętościowego, czyli nie robi nam efektu sztucznych rzęs, ale własne rzęsy są dobrze rozdzielone, bardzo ładnie pokryte tuszem i widać to uniesienie, więc jak dla mnie spełnia obietnicę producenta, naprawdę je unosi i bardzo mi się to podoba. Oczy się otwierają, wyglądają na takie bardziej radosne i takie młodsze, więc jak najbardziej. Zobaczymy tylko, czy się nie będzie mi odbijał, to jest też ważne. Tak wygląda właśnie jedna warstwa. Za chwilę nałożę drugą warstwę, jak troszeczkę przeschnie. Tak prezentują się cienie z tej palety oraz maskara, którą dzisiaj testowałam pierwszy raz. I muszę Wam powiedzieć, że to jest maskara nałożona dwa razy. Mnie efekt bardzo zadowala, nie potrzebuję efektu na dzień innego, więc podoba mi się. Teraz Was oddalam odrobinę i przejdziemy do podsumowania. Jak możecie zauważyć, makijaż skończony. Główną rolą dzisiaj, głównym bohaterem tego filmiku była paleta IMAGIC Professional Cosmetics. I co mogę Wam o niej powiedzieć, to to, że makijaż da się nią zrobić. Jest to paleta z Zdecydowanie z niższej półki cenowej. Nie podlega to jednak faktom, że kompozycję ma naprawdę bardzo ładną, bardzo uniwersalną. Powiem Wam krótko, mocnym ogniwem tej palety jest to, że ona ma tutaj cienie perłowe i metaliczne. Te metaliki są naprawdę świetnej jakości, bardzo dobrze przyczepiają się do skóry. Ja nałożyłam je pędzlem i naprawdę widać ten efekt, widać tą trójwymiarowość. Cienie naprawdę fantastyczne. Co do matów, to można tutaj polemizować. Ogólnie mat, na przykład ten beżowy, daje radę, nieważne jakiej jest formuły tak naprawdę, on stworzył mi dobrą taką bazę do makijażu, do rozcierania. Na nim również te cienie dobrze się rozcierały, szybko. Sami widzieliście, że ten makijaż był naprawdę szybkim makijażem, więc tutaj wielki plus. Oczywiście zawiódł mnie ten cień Hang, który myślałam, że będzie takim pięknym, lawendowym kolorem. Na powiece wyszedł taki bardziej pastel, który jest w stronę różową w dodatku, nie fioletową, więc tutaj mały zawód. Również zawodem okazał się ten cień Drama, który niestety na powiece nie wygląda na bordeaux, a na ciemny, taki ciepły fiolet, więc tutaj też można się przejechać, jeśli korzystamy tylko na przykład wizualnie i chcemy sobie dobrać kolory i stworzyć makijaż. Za to pozytywnym zaskoczeniem okazał się ten ciemny, czarny cień, powiedzmy, który tak naprawdę on ani na swatchu, ani tutaj w palecie nie wygląda na czarny, czarny, natomiast przepięknie podkreśla i uzupełnia makijaż, dodaje głębi, więc tak naprawdę z każdym tutaj cieniem nałożony go właśnie delikatnie roztarty w zewnętrznym kąciku pogłębi nam spojrzenie i makijaż, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy punkt tej palety. Oczywiście tutaj ten, on się nazywa Maloj, ten Maloj jest przepięknym takim, tutaj w palecie wygląda na bardzo szampański, na powiece wydobywają się takie brzoskwiniowe tony, bardzo jest twarzowym cieniem, nie mogę powiedzieć, i myślę, że z tej palety jest to mój ulubiony kolor. Nie wygląda, ale jest. Co do samej palety chciałam powiedzieć, że nie jest ona zła. Naprawdę pracowało mi się z nią jak na te cienie matowe bardzo przyjemnie. Oczywiście ja znam różnicę między cieniami, na przykład chociażby z Nabli, ale tutaj nie porównujmy, ona jest wielokrotnie niższą tańszą paletą, ale Można zrobić z nią naprawdę kilka fajnych makijaży. Ja jestem ogólnie na tak. Będę jeszcze ją testować. Tak jak widzicie, można ten makijaż stworzyć bez problemu w bardzo krótkim czasie. Myślę, że także taki makijaż typowo stricte wieczorowy, z jakieś takie ciemne smoki. Spokojnie możemy tutaj się pobawić tą paletą. Dodatkowo zauważyłam, że nie kruszy się i nie pylą te cienie. Tak jak możecie zauważyć, ona w ogóle nie jest tutaj ubrudzona cieniami, a normalnie tutaj nie czyściłam. Również wielkim plusem jest to, że te cienie podczas aplikacji nie osypują się tutaj na twarz, więc czego chcieć więcej, tak? Ja jestem zadowolona, będę jej dalej używać. Na pewno jeszcze nie raz pojawi się w jakichś filmikach czy w tutorialach na blogu. Oczywiście zostawiam Wam wszystkie moje social media na dole w opisie. Wypiszę Wam również swoim zwyczajem makijaż, czyli wszystkie kosmetyki, które dzisiaj użyłam. I odsyłam Was serdecznie na mojego bloga po więcej zdjęć, po więcej przybliżeń tego makijażu oraz na mojego Instagrama, tam jestem najczęściej. Więc do usłyszenia, życzę Wam bardzo przyjemnego dnia i widzimy się w następnym filmikach. Buziaki, pa pa!